Witajcie, w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak efektywnie i skutecznie strzelać rzuty wolne, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz, jeśli pomogłem. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, co musimy zapamiętać przy strzelaniu rzutów wolnych, to musimy wiedzieć, jakiego zawodnika mamy, jaką siłą on dysponuje, to przede wszystkim, i jaką celnością. Musimy wybrać najlepszego zawodnika z najlepszą celnością. Prawą gałką możemy sobie zmieniać, jakiego typu jest to strzał, na przykład strzał zewnętrzną częścią stopy, wewnętrzną częścią stopy, płaski strzał, po ziemi strzał. Jeśli mamy przykładowo Kyliana Mbappé po prawej stronie boiska, po prawej części boiska i ma on wykonać rzut wolny, jak wiemy, on jest prawonożny, także możemy spróbować strzału tak zwanego zewnętrznego, zewniakiem, czyli zewnętrzną częścią stopy i nada to fajnej rotacji tej piłce, także polecam spróbować, bo jest to w tej Fifie bardzo skuteczne. Jeśli zaś zawodnik jest prawonożny i jest po lewej stronie boiska, to preferowałbym zwykły strzał klasyczny, po prostu wewnętrzną częścią stopy. Jeżeli strzelamy wewnętrzną częścią stopy, ta piłka się dokręca do bramki, czyli musimy wycelować lekko poza bramkę, przykładowo tak jak tutaj jest. A jeśli strzelamy zewniakiem, to ta piłka się odkręca, czyli musimy lekko w bramkę po prostu uderzać i ta piłka tak się fajnie nam dokręci. Musimy pamiętać o odpowiedniej sile i o jakości zawodnika, to co już mówiłem. Im lepszy zawodnik, im lepiej ma oceniane strzały, tak na przykład Messi ma bardzo wysoko oceniane strzały, tym będą one skuteczniejsze. Strzałów po ziemi nie polecam, aczkolwiek jak bramkarz rywala wyjdzie, w sensie rywal się nim przesunie jakoś, to można próbować kąśliwym strzałem po ziemi jakoś zmieścić tą piłkę przy słupku, aczkolwiek to tylko przy bliższych odległościach, inaczej bym nie polecał tego. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o strzały z rzutów wolnych. Napiszcie, jak wam one wychodzą, jeśli ćwiczyliście, a jak nie, to poćwiczcie i dajcie znać. Do usłyszenia w następnym poradniku.